Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Na co dzień zajmuję się nowoczesnymi usługami dla biznesu. Łączę firmy ze sobą, zarządzam mediami, czyli outsourcing portalem oraz magazynem Outsourcing and More i prowadzę klub Pro Progressio, w którym zrzeszam ekspertów i specjalistów z dziedziny nowoczesnych usług dla biznesu, outsourcingu i centrów usług wspólnych. A to jest mój podcast. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Miłego słuchania. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze. To już sto dziewięćdziesiąty drugi odcinek podcastu B S S bez tajemnic, który dzisiaj dostał tytuł jedenaście tysięcy. Nie wiem, jak to się stało, ale dwa tygodnie temu, a dziś mamy dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, przegapiłem, że podcast B S S bez tajemnic przekroczył dziesięć tysięcy odsłuchań i wyświetleń. Teraz, czyli po kolejnych czternastu dniach, liczba ta przekroczyła już jedenaście tysięcy. Widząc dziś rano tę liczbę, byłem bardzo miło zaskoczony i niniejszym chciałbym Tobie, słuchaczu, i Tobie, słuchaczko, bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteś tu ze mną i słuchasz, a czasami także oglądasz to, co mam do powiedzenia. Wspomniałem na początku, że te jedenaście tysięcy to liczba odsłuchań i wyświetleń. Tak, gdyż jest to łączna statystyka, jaką podaje mi Spreaker oraz YouTube. Dla porządku mogę dodać, że na Spreakerze widnieje dokładnie liczba, zaraz poszukamy, sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt osiem odsłuchań, a na YouTube cztery tysiące siedemset dwadzieścia siedem wyświetleń. Z tego co widzę, YouTube mocno goni i wygląda na to, że prezentowanie podcastu B S S bez tajemnic w postaci wideo coraz bardziej Wam się podoba. Ponownie dzięki. To motywacja do dalszego działania, wyszukiwania ciekawych treści i dzielenia się nimi za pośrednictwem podcastu, jakim jest B S S bez tajemnic. Po kilku intensywnych dniach postanowiłem dziś nagrać nieco lżejszy odcinek, taki bardziej refleksyjny. Być może zauważyliście lub usłyszeliście zmiany w podcaście sami, a jeśli nie, to tu podaję kilka rzeczy, na które warto zwracać uwagę. Po pierwsze, tygodniowe podsumowania nie nazywają się już i pół, ale dostały nową nazwę i jest nią E P T. E P T to nic innego jak ekspresowe podsumowania tygodnia. Są to sobotnie odcinki trwające od kilku do kilkunastu minut, które są także tłumaczone na język ukraiński, a za tłumaczenia odpowiada Andrii Warusza z Grid Dynamics.
Po drugie, od ponad miesiąca pojawiają się regularnie odcinki podcastu z gośćmi. Część nagrań jest na żywo, a część offline i następnie udostępniana. Część to tak zwane one-to-one, gdzie mam jednego rozmówcę, ale pojawiły się także podsumowania miesiąca, w których naraz mam u siebie dwóch gości, reprezentujących na przykład agencję nieruchomości i agencję H R. Co istotne, nagrania w duecie z oraz rozmowy w szerszym gronie są zawsze realizowane w odcinkach wideo i to one cieszą się dobrą oglądalnością. Ponieważ wideo coraz mocniej Wam się podoba, to udałem się na zakupy i kupiłem nową kamerkę internetową, statyw do mikrofonu oraz lampę. Mam nadzieję, że nie pogubię się w tej technologii, a jakość nagrań wideo będzie rosła za każdym nowym odcinkiem. Zobaczymy, a w zasadzie to Wy zobaczycie. Trzecia zmiana to pojawienie się podcastu na platformie Patronite. Postanowiłem, że podcast będę chciał dalej rozwijać i profesjonalizować, ale do tego potrzebne są środki finansowe. Jeśli to, o czym mówię, przypada Wam do gustu i chcielibyście zostać patronami podcastu B S S bez tajemnic, to zapraszam. Razem możemy zrobić jeszcze więcej i sprawić, że branża B S S-u będzie zaopiekowana jeszcze lepiej. Jest jeszcze czwarta zmiana, a mianowicie część z moich rozmówców nie mówi po polsku. Tak, wiem, że co do zasady podcast miał być prowadzony po polsku, a za anglojęzyczne treści miał odpowiadać drugi podcast, czyli Good Morning B S S World. No cóż, drugi podcast także się rozwija, ale to B S S bez tajemnic ma na chwilę obecną większe zasięgi i szerszą publiczność, więc stąd taki miks językowy. Mam nadzieję, że mi nie macie tego za złe i że wysłuchujecie również tych audycji, które są prowadzone w języku angielskim. Na dziś to już koniec. Mniej biznesowo, za to bardziej statystycznie i refleksyjnie. Jeśli słuchacie tego odcinka w dniu nagrania, czyli dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, to pamiętajcie, aby za dwa dni wstać z fotela i pójść na wybory. Wybierajcie zgodnie z własnymi przekonaniami, ale idźcie na wybory. Warto. Ja idę, zresztą jak zawsze. Nie chcę, aby decydowali za mnie inni. Poza oddaniem głosu pamiętajcie o subskrypcji podcastu. Za każdym razem bardzo mnie cieszy, jak widzę rosnące grono słuchaczy i widzów podcastu B S S bez tajemnic. A jeśli jesteście użytkownikami Instagrama, to tam też znajdziecie B S S bez tajemnic. Życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia niebawem. Mówił do Was Wiktor Doktor, a to był sto dziewięćdziesiąty drugi odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!